Witam Was w kolejnej audycji. Jak zwykle na samym początku podziękowania dla wszystkich. Przypominam o spotkaniu 15-17 maj w Rzeczce. Później kolejne spotkania będą się odbywały cyklicznie, praktycznie co tydzień. Grupy tak zwane konne już się zawiązały, to już wszystko działa, funkcjonuje. Jednak będę dawał ogłoszenia takie ogólne, jeżeli chodzi o jazdę konną po Riese, dopiero od końca czerwca. Musimy przede wszystkim przyzwyczaić się my do koni i konie do nas. Także to nie jest taka prosta sprawa, że tak jak ktoś do nas zadzwonił, że on płaci i wymaga. To nie jest tak. To nie jest tak do końca. Tak jak powiedziałem, to są żywe stworzenia, z którymi trzeba się zaprzyjaźnić. Nie traktujemy ich po prostu przedmiotowo. Także staramy się szanować w ten sposób. W każdym bądź razie od czerwca już będą ogłoszenia, będą grupy, będą terminy podane, kiedy można przyjeżdżać i będziemy jeździli sobie po Riese. Na razie zapraszam na wędrówki piesze. Wychodzimy od Jacka z Rzeczki, tak jak zawsze. Robimy 30-40 km. Pogoda, słuchajcie, jest przepiękna. Wiosna w pełni, także kto jest chętny, bardzo gorąco i serdecznie zapraszam. Przypominam o książkach. Ukazała się już druga część właśnie Złota. Ukazała się już wiedza, która 15 będzie już dostępna na spotkaniu, jak i ukazał się kolejny przewodnik. Także ostatnio mówiłem w audycji, proszę do mnie nie pisać i zamawiać sobie u Jerzego książki, także on na pewno Wam wyśle. Oczywiście jest to taniej niż kupno w księgarni, no nie muszę już takiej reklamy do końca robić. Słuchajcie, dzisiejszą audycję chciałbym poświęcić książkom. Chciałbym zacząć od pewnego cytatu. Za chwileczkę Wam pokażę, co to jest książka. No, jest to troszeczkę przykre, smutne, ale z drugiej strony i podbudowujące, że o naszej historii zaczynają nam przypominać zagraniczni autorzy. Zaczynają nam przypominać przede wszystkim brytyjscy i amerykańscy historycy, że Polacy niestety mieli dla niektórych bardzo duży wkład w to, co działo się w czasie II wojny światowej i że my przyczyniliśmy się do zwycięstwa, pokonania faszystów. Autorzy ubolewają bardzo nad tym, że podczas parad zwycięstwa po II wojnie światowej nie było Polaków. Chciałem Wam teraz tutaj przytoczyć cytat. Maszerowali dwunastkami równym krokiem przez podziurawiony lejami po bombach Londyn. Na honorowym miejscu na czele prawie 15-kilometrowej kolumny szli Amerykanie, a za nimi w iście kalejdoskopowej paradzie mundurów, sztandarów i wojskowej muzyki Czesi, Norwegowie, Chińczycy, Holendrzy, Francuzi, Irańczycy, Belgowie, Australijczycy, Kanadyjczycy, Południowoafrykańczycy. Byli też Sikhowie w turbanach, wysoko podnosząc nogi, Greccy gwardziści w butach z pomponami, w białych plisowych spódniczkach, Arabowie w frezach i kefiach, grenadierzy z Luksemburga i artylerzyści z Brazylii. A na końcu wśród aplauzu rozradowanego, wymachującego flagami narodowymi tłumu kroczyło co najmniej 10 tysięcy kobiet i mężczyzn sił zbrojnych i służb cywilnych jego wysokości Jerzego VI, króla Wielkiej Brytanii.
I tak, a jednak mimo swych wojennych zasług żaden z pilotów dywizjonu 303 nie wziął udziału w uroczystym przelocie. Żaden nie maszerował w defiladzie, ponieważ byli Polakami, sojusznikami walczącymi pod angielskim dowództwem. Rząd Wielkiej Brytanii w obawie przed urażeniem Józefa Stalina rozmyślnie i wyraźnie zabronił im udziału w obchodach. Tydzień przedtem 10 angielskich parlamentarzystów wystosowało list protestacyjny przeciw temu zakazowi. Będą tam Etiopczycy, napisali, będą Meksykanie, będzie maszerował korpus medyczny Fidżi, policja z Laubanu, nie wiem co to nawet jest, i korpus pionierów Seszeli. Całkiem słusznie, ale nie będzie Polaków. Czyżbyśmy zatracili nie tylko poczucie miary, ale i wdzięczności? Słuchajcie, ta książka jest pełna takich cytatów. Polacy, Polacy, Polacy wzięli warny udział, jednak zostali przez aliantów potraktowani jak śmieci. Chcę wam przytoczyć kolejny cytat z tejże samej książki, za chwileczkę wam ją pokażę. Słowa Winstona Churchilla. Bardzo często wam wracam do tego człowieka, bo jest nazywany bezhonorowym pijakiem, tak jak go Niemcy nazywali beczką rumu. Chwaląc męstwo i waleczność polskich pilotów i żołnierzy, stwierdził, że głównie sami Polacy ponoszą winę za to, co spotkało ich kraj. Sami zgotowali sobie zgubę przez swoje fanaberie, doprowadzając do straszliwych rzezi i nieszczęść, napisał. Późniejsi historycy brytyjscy, amerykańscy, sowieccy, niemieccy byli skłonni przyznać mu rację. A dlaczego? Mimo że tak znacznego wkładu w zwycięstwo aliantów nie zostali dopuszczeni do stołu rokowań, przy którym kreślono ich przyszłość, znów w historii Polski zdecydowali inni. Szczególnie zasłużona w wypaczaniu jej dziejów była Rosja, a i niestety Zachód. Historia, i to jest bardzo ważny cytat, zapamiętajcie sobie go na zawsze. Historia obejdzie się ze mną życzliwie, bo mam zamiar ją napisać, powiedział kiedyś Winston Churchill. A skąd pochodzą te cytaty? Nie będę wam tu cytował całej książki, chcę wam zaprezentować taką książeczkę. Słuchajcie, jest niesamowita. Dostałem ją ostatnio na urodziny. Praktycznie już ją pochłonąłem całą. Autorzy wracają tu do dokumentów, które u nas są niepublikowane. Wracają tu m.in. do Powstania Warszawskiego. Powracają tu do generała Sosabowskiego. Opowiadałem wam o nim. Słuchajcie, pierwsza dywizja spadochronowa została stworzona tylko w jednym celu. Wsparcia Powstania Warszawskiego. Dlatego między innymi powstanie wybuchło. Dlatego te 20 tysięcy polskich akowców rzuciło się do nierównej walki na hitlerowców, na Niemców. Zginęło 200 tysięcy cywili. A w tym momencie Winston Churchill podporządkowuje pierwszą dywizję dowództwu brytyjskiemu i decyzja zapada tylko i wyłącznie jedna. Polski żołnierz będzie walczył, będzie brał udział w operacji Market Garden. Gdzie był Skazany od samego początku na śmierć. Generał Sosabowski temu się sprzeciwiał, ale co mógł zrobić? A polscy bohaterowie z Warszawy, codziennie słysząc warkot samolotów, patrzyli w niebo i czekali desantu. Czekali naszych spadochroniarzy. W 1939 roku było dokładnie to samo. Mam przypadek w rodzinie taki, że wujek wyleciał na podwórko, krzycząc: Francuzy lecą, i zginął od pierwszej bomby, która spadła na Tuczępy. Centralnie, bezpośrednio na jego podwórko. Polscy obrońcy w 1939, powstańcy w 1944 roku wierzyli ślepo w aliantów. Alianci co z nami zrobili? Olali nas po prostu i wystawili na strzał. Polecam wam tą bardzo, bardzo gorąco tą książkę. Słuchajcie, po przeczytaniu tej książki naprawdę wielu, wielu z was otworzy oczy. Także gorąco polecam do czytania. No tego nie wiem, czy to w internecie w formie elektronicznej znajdziecie, ale książka to jest książka. Bierzecie, macie ją ze sobą. Słuchajcie, ją na pewno przeczytam ze 3 albo 4 razy. Ja pierwszy raz to ją po prostu wchłonąłem. Teraz będę musiał ją czytać po raz kolejny. Następna sprawa, grupy specjalne Einsatzgruppen. Zaczęli mnie atakować ludzie, którzy zaczęli wciskać nie tylko mi, ale innym, że Einsatzgruppen to byli porządni żołnierze, że składali się z żołnierzy SS i to były formacje bojowe. No nie ma nic większego przekłamania i nie ma większego zakłamania niż twierdzenie, że grupy specjalne to była regularna armia. To byli regularni siepacze, zabójcy i mordercy. Polecam wam tą książkę. Pokazywałem już wam ją kiedyś. Zabijcie nas wszystkich. Analiza i początek Einsatzgruppen do 1941 roku. Analiza, zdjęcia, plany, dokumenty, jak to wszystko miało wyglądać i ośrodki szkoleniowe. Dwa znajdują się na Dolnym Śląsku. Jeden znajduje się pod Opolem, drugi znajduje się między Wałbrzychem a Wrocławiem. Nie jest sprecyzowane miejsce, jednak w momencie, kiedy drążyłem książki dotyczące obozów koncentracyjnych, trafiłem na wzmiankę, że członkowie tych grup trenowali mordowanie m.in. w Dachau, Sachsenhausen, Ravensbrück. Później przechodzili szkolenia w mordowaniu, żeby się uodpornili na mord w różnego rodzaju obozach koncentracyjnych, więzieniach i miejscach przetrzymań. Także chciałem polecić też dla niedowiarków kolejną książkę Einsatzgruppen w Polsce. Dokładnie opisane ich zbrodnie, zdjęcia. Nie będę przytaczał tu zbrodni, jakie oni popełniali i w jaki sposób. Słuchają moich audycji dzieci, także nie chcę przytaczać tutaj sposobów mordowania. Są przeokrutne. To, co tym ludziom przychodziło do głowy, no to ludzkie pojęcie przechodzi. W niektórych przypadkach Hannibal Lecter to jest harcerz. W tym, co oni robili. I mistrzowie śmierci. To już jest naprawdę dla ludzi o mocnych nerwach. Są to opisane mordy i sposoby eksperymentalne zabijania, na przykład za pomocą niegaszonego, nielasowanego wapna. Musicie sobie wyobrazić po przeczytaniu tej książki to, co oni robili, jak się czuli. Oni wracali potem do koszar, pili wódkę i byli normalnymi ludźmi. Na początku Wehrmacht, jak strzelał do kobiet, dzieci, załamywali się żołnierze i popełniali samobójstwa, pijaństwo, demoralizacja. Guderian jako jeden z pierwszych temu się przeciwstawił, że nie pozwala żołnierzom Wehrmachtu brać udziału w zbiorowych mordach. Po to zostały stworzone grupy specjalne. Jeżeli ja teraz widzę jakiegoś szczeniaka w mundurze z oznaczeniami Einsatzgruppen, SS Galizien albo Rona, który odtwarza i on wita się na powitanie ze swoimi kolegami z Sieg Heil i oni wykrzykują różne bzdety na różnego rodzaju zlotach, słuchajcie, w miejscach muzealnych, po prostu krew się we mnie gotuje. Ci ludzie już nie wiedzą, co robią, bo to są młodzi chłopcy, 19, 20, 21 lat, ale kierują im ludzie w moim wieku, 40, 50 lat. To jest przerażające, że dla pieniędzy, dla szmalu, dla ściągnięcia gapiów organizuje się takie widowiska. Nawet byłem kilka razy świadkiem inscenizacji, gdzie więźniowie w pasiakach, specjalnie wychudzeni, nie wiem, czy to już jest sadomasochizm, czy jakaś inna dewiacja, dają się poniżać, słuchajcie, ludziom w mundurach SS. I to nie jest, że ktoś tam to znaczy nie inscenizuje, tylko markuje. Ci ludzie naprawdę naparzają tych więźniów. Rola po prostu panów i ofiar, katów i ofiar jest tak ewidentna i ci ludzie w to wierzą, co robią. Oni jadą do domu i nie mogą się doczekać następnej inscenizacji, nie mogą się doczekać następnego spotkania. I nie wiem, jak to nazwać, słuchajcie, ale to jest chore. A coraz więcej osób im przyklaskuje. Także jeszcze raz polecam zapoznanie się z Mistrzami Śmierci. Później jest jeszcze do tego jedna książka, brunatna seria, to jest z cyklu brunatnej serii Narodziny Zła. Też Wam polecam taką książkę, aczkolwiek ja jej nie posiadam, ale czytałem. Także Einsatzgruppen w Polsce i Zabijcie wszystkich. Tu poznacie sedno sprawy, czym to było, po co było, dlaczego się szkoliło. I to jest plan, słuchajcie, już od 1936 roku. Najpierw były plany, najpierw były analizy, wszystko potem zostało pięknie wdrażane. Wszystko to było wdrażane w życie. Później, kiedy powstaje plan ostatecznego rozwiązania, kiedy zapada decyzja o stworzeniu kombinatów śmierci. To nie jest 40 rok. O tym mówiono już w 37, 38 roku. Planowanie, planowanie i jeszcze raz planowanie. Niemcy są mistrzami planowania. Dowodem ich mistrzostwa w planowaniu są Te przeglądy techniczne. Już wam kiedyś je pokazywałem, ktoś mi zarzucił, że sam sobie je zrobiłem, sam sobie wydrukowałem i niech mu tak będzie. Słuchajcie, to jest przegląd techniczny z 1899 roku. Większość patentów, które tutaj się znajduje, dotyczących tramwajów, kolejnictwa, no wszystkiego, co tylko byście chcieli mieć związanego z elektroniką, elektryką, radarami, słuchajcie, w tej książce jest opisane. Tu jest, nie wiem czy akurat nie w tym przeglądzie, ale tu jest patent na silnik wodorowy, samonapędzający się, także to są rzeczy, których ja na pewno bym nie wymyślił i na pewno w takiej formie bym tego nie skopiował, czy nie zrobił, nie wiem. W każdym bądź razie te przeglądy, które mam, którymi dysponuję, są przeglądami autentycznymi i tego nie podważy nikt. Jeżeli chodzi o książki, ostatnio znowuż ktoś mnie tam zaatakował, że łykam brednie, że pokazuję jakieś tam komunistyczne głupoty. Słuchajcie, historię trzeba poznawać z jednej i z drugiej strony. Trzeba czytać książki. Tu dla tych, którzy zaatakowali mnie, że nie znam tematu katyńskiego. Pierwszą książką na temat Katynia, która mnie zainteresowała, było to wydanie z 1989 roku. Polecam to właśnie wszystkim tym, którzy uważają, że Katyń to był obóz koncentracyjny. Nic bardziej mylnego. I słyszę teraz, że politycy jadą do Katynia, do obozu rosyjskiego obozu koncentracyjnego, gdzie wymordowano polską elitę, gdzie wymordowano kwiat polskich profesorów, gdzie wymordowano polskich docentów, inżynierów i wszystkich. Za chwileczkę do tematu wrócimy. Katyń to jest tylko las, w którym dokonywano straceń. Tam nie mordowano tylko Polaków, tam mordowano Ukraińców, Białorusinów, a obozy, z których ich przewożono na śmierć do lasu katyńskiego, to był Kozielsk, Ostaszków, Starobielsk. Także to są trzy obozy, w których przetrzymywano polskich więźniów. I tutaj pan, który mnie tak atakuje, który właśnie zjadł wszechrozumy, niech się zapozna z tym. Katyń to jest tylko zbiorowa mogiła. Tam dokonywano zbrodni. A obozy były właśnie w Kozielsku, Ostaszkowie i w Starobielsku. Polecam temu panu tą książkę, żeby z tą książką się zapoznał. I teraz jeżeli chodzi o polską elitę. Kto wymordował polską elitę? Ano Niemcy. Ich plan zgładzenia polskiej elity, polskiego kleru i polskich, można powiedzieć, zalążków normalności zapada w 1937 roku. Polecam wam książkę Jana Gwiazdomskiego Wspomnienia z Sachsenhausen. Jest to wspomnienie profesora uniwersyteckiego, który zostaje w sposób bezczelny i podstępny zwabiony na Uniwersytet Jagielloński. Tam ilu ich było tych profesorów, zaraz wam powiem, których Niemcy aresztują pod przykrywką Pod przykrywką otwarcia uniwersytetu na nowo ściągają wszystkich profesorów, rektorów, docentów, studentów, wszystkich aresztują i wywożą ich do Ravensbrück. Słuchajcie, kwiat, polska elita zginęła z rąk niemieckich. Polscy docenci, doktorzy. Słuchajcie, jeżeli mówimy o Katyniu, ile tam zginęło osób? A ile zginęło w Auschwitz? Ilu zginęło w Ravensbrück? Ilu polskich nauczycieli, polskich profesorów, polskich lekarzy, stomatologów, księży, stróżów, listonoszy zginęło w Palmirach? Ile zostało zakatowanych na Pawiaku? Cała polska elita, słuchajcie, była wystawiona na strzał. Także jeżeli ktoś już zaczyna mówić, jeżeli ktoś zaczyna bredzić, to niech zapozna się troszeczkę z wartościami historycznymi. Będzie wtedy wiedział. Jeżeli przeczyta sobie tą książkę, doskonale pozna historię profesorów, którzy dostali się 6 listopada 1939 roku w łapy niemieckie. To było spośród 183 aresztowanych profesorów, rektorów, docentów do 1940 roku nie żyło już 102. Wszyscy zginęli w Ravensbrück. Także polecam Wam tą książkę. Wydanie z 63 roku. Ja ją kupiłem za parę groszy, słuchajcie, w antykwariacie. Także jest to historia jednego z profesorów, który zostaje z Ravensbrück zwolniony. On wyszedł ze względu na wiek. To jeszcze do 1940 roku wyjście z obozu koncentracyjnego było możliwe. Czysty przykład Bartoszewski. Też mu udało się po kilku miesiącach wyjść z Oświęcimia. Niektórzy zarzucają mu kolaborację, niektórzy zarzucają mu to, że był Żydem bardzo bogatym i go wykupili. Ale taką prawdę, którą profesor Bartoszewski nam przekazywał, jest niesamowitą prawdą. Mówił otwarcie, nie bał się, przede wszystkim nie bał się prawdy. Opowiadał o tym, przyznawał się do pewnych rzeczy, przyznawał się do swojego obywatelstwa, nigdy tego się nie wyparł. Zmarł, a teraz się znajdują jakieś hieny i kanalie, które tańczą na jego grobie, które po prostu bezczeszczą jego imię, nazwisko. I się pytam tych ludzi, kim wy jesteście, co wy żeście zrobili, co wy żeście osiągnęli dla tego kraju, jeden i drugi z czekaczów. Nic. A teraz po prostu nad czyimś truchłem chcecie zrobić karierę polityczną? Ale to długo nie trwa, taka osoba za długo na powierzchni nie pobędzie, bo koledzy go złapią za nogi i z powrotem do szamba wciągną. Także tak to wszystko wygląda. Także tą książkę, Wspomnienia z Ravensbrück, też wam polecam. Żebyście się zapoznali, zobaczycie, jak wyglądał niemiecki plan unicestwienia polskich elit. Uniwersytet Jagielloński jest tylko jednym z przykładów. Do tego macie Warszawę, do tego dochodzi Bydgoszcz, do tego dochodzi Poznań, Kraków.
Jak traktowano polskie elity? Ściągano ich później, już przymusowo, a to był w 1939 roku, był pretekst. Jak niemieckie właśnie grupy specjalne wkraczały do wsi, małych miasteczek i pierwsze co robiły, mordowały nauczycieli i księży. Watykan nie reagował na to. Słuchajcie, spośród wszystkich księży, całej elity tej katolickiej w czasie II wojny światowej zginęło najwięcej polskich księży. To jest tak samo jak polscy lotnicy zostali niedocenieni, słuchajcie, w czasie II wojny światowej w bitwie o Anglię, po bitwie o Anglię czy o Monte Cassino, parada zwycięstwa, słuchajcie, w Rzymie Polaków nie ma. Siedzą chłopaki i ryczą po rowach, jak widzą, idą zbieracze gówna Hindusi, którzy paradują po Rzymie. Albo Sikhowie, którzy mieli płacone, już nie wiem, czy oni mieli płacone w funtach czy w dolarach za ucho zabitego Niemca. To co robili? Polskim żołnierzom obcinali uszy, rannym. Już nie mówię, że martwym, ale rannym polskim żołnierzom obcinali uszy, żeby tylko parę funciaków dostać. Symbol nóż kukri stał się pewnym symbolem. I oni potem maszerują, a Polacy, którzy faktycznie wykrwawili się na Monte Cassino, którzy naznaczyli tą trasę krwią, nie mają prawa brać udziału, bo się pieprzony Churchill i Roosevelt boi Stalina, nie chce ich rozdrażnić. Później Jałta, Teheran, Poczdam. Jak oni nas potraktowali? Największą siłą, słuchajcie, trzecia siła, no znaczy trzecia, ja mówię, że w Europie państwo podziemne, podziemna polska armia, czy były to bataliony chłopskie, czy to była armia ludowa, gwardia ludowa, czy to było AK. Słuchajcie, wszyscy walczyli o jedno. 500 000 ludzi, którzy walczyli zbrojnie w partyzance. Żadnej takiej partyzantki nie było w żadnym kraju w całej Europie. Francuzi, żabojady. Co oni zrobili? Stworzyli rząd Vichy. Do 1944 roku są wazeliniarzami Niemców. Po palcu do dupy im wchodzą, a dopiero jak widzą, że wszystko już ma się ku końcowi, resistance powstaje i oni zaczynają walczyć o wolną Francję. De Gaulle coś tam robi, słuchajcie, ale przez 4 lata im wszystko pasuje. Kolaborują, wspierają, mają armię SS, już nie pamiętam nazwy, ale była dywizja właśnie francuska w SS chyba, już nie pamiętam, nie chcę tutaj strzelić gafy, ale w każdym bądź razie kolaborowali i w momencie, kiedy jest podpisywany akt kapitulacji, pada słowo, patrzy francuski jeden z marszałków i Niemiec mówi, tylko nie on. Bo on 4 lata siedział przy jednym stole z tym Niemcem, kolaborował, zdradzał, wydawał Polaków, Żydów i innych. I o czym my tu mówimy? Także jeżeli chodzi o przyjaciół, jeżeli chodzi o grupy wsparcia, które mieliśmy w 39, w 40 roku, w 41, 42, 4 i 5, po prostu tylko były słowa. Puste słowa i papierowe obietnice. Ludzie w to wierzyli. Ludzie dzisiaj w to samo wierzą.
W pewnym momencie też uwierzyłem, że teraz będzie inaczej. A niestety, jak było kłamstwo kłamstwem, tak do tej pory jest tak samo. Słuchajcie, chciałem wam zaprezentować po raz kolejny książkę z 1946 roku. Pisana na bieżąco. Jest to perełka w moich zbiorach. Krystyna Żywulska, Przeżyłam Oświęcim. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, jeżeli ktoś mówi, że Oświęcim to brednia, że to kłamstwo, niech sięgnie po tą książkę. Wydania z 46 raczej będzie ciężko dostać. Jeżeli ktoś znowu zarzuci, że to jest nieprawda, zaraz wam pokażę nawet metryczkę, że to jest 1946 rok, wydanie pierwsze. Książka znaleziona na śmietniku. Odkupiłem ją od człowieka, który prowadzi antykwariat na Bałutach w Łodzi za złotówkę. Dla mnie to jest historia, dla mnie to jest przekaz historyczny i takie książki, słuchajcie, to jest obraz, którego się nie da w żaden sposób zatrzeć. Jeżeli dotrzecie do tych książek, zapamiętajcie sobie tytuł, pewnie wznowienia były, później przez lata one się ukazywały. Historia opisana na bieżąco, można powiedzieć jeszcze krwią pisana. Książka jest niesamowita, wyciska łzy. Jeżeli się wczujecie w taką książkę, to jest coś niesamowitego. Czujecie ten page hitlerowski na swoich plecach. Czujecie brzęczące druty w obozie koncentracyjnym. Nawet jeżeli ktoś ma trochę wyobraźni i fantazji, poczuje smród palonych ciał w krematoriach. Nie jakaś tandetna, nie jakiś tandetny film, nie jakaś tam tandetna książka wydana po 2000 roku, tylko takie dokumenty. Takie dokumenty, słuchajcie, są najważniejsze. Historia pisana do 1949 roku, do momentu, dopóki na nas komuniści nie położyli łapy, jeżeli nie ocenzurowali naszych pism. Ale do 1949 roku książki, które się ukazały, były pisane na żywo. Jeżeli autorka tej książki zeznaje, słuchajcie, podczas jednego z procesów norymberskich, nikt jej nie wierzy. Jeden z angielskich adwokatów broniących Niemców nazywa ją wariatką, bo to, co ona opisuje, jest to niemożliwe. Później autorka książki pod tytułem Czarna Flaga. <clears throat> Dymy nad Birkenau. Słuchajcie, to są książki pisane na żywo. I ludzie w to nie wierzą. Dzisiaj nawet jak ja opowiadam o tym, co się mieści w tych książkach, o treści tych książek, ludzie nie chcą wierzyć. Dlaczego? Bo ukazały się w necie pieprzone gry Zostań wartownikiem Auschwitz. Kto pozwala na coś takiego, na taką grę? Młodzi ludzie, dzieci grają w coś takiego. Zostają sobie Auschwitz, zostają sobie doktorem Mengele, zostają wartownikiem na wieży.
I oni zarządzają obozami koncentracyjnymi. Słuchajcie, no jeżeli tak pójdzie dalej, to autentycznie pamięć o obozach koncentracyjnych będzie zrzucona na nasze barki. Że to były polskie obozy koncentracyjne, że to Polacy je wybudowali, Polacy tam mordowali. Zwróćcie uwagę, że część ortodoksyjnych Żydów zaczyna w ten sposób też mówić. Że to my stworzyliśmy dla nich getta, że to my żeśmy ich wyzyskiwali, że to my żeśmy ich mordowali, wydawali i w ogóle Polacy byli najgorsi. Tylko dlaczego ci Żydzi nie pamiętają, ile polskich rodzin, w mojej rodzinie przypadek też był, ratowali Żydów. W momencie, kiedy jeden Żyd wpadał, kapował drugich. Kiedyś już wam opowiadałem o takim przypadku, że szli Żydzi do gazu. Jeden podchodzi do SS-mana, który pilnował ich. Daje mu karteczkę z adresem. I on mówi po niemiecku, czystą niemszczyzną, że wie, gdzie idzie, wie, że za chwileczkę zginie. No i Niemiec otwiera tą kartkę, czyta, tam jest adres polskiej rodziny, która chowa Żydów. No i on się pyta, dlaczego ty to robisz? On mi zazdrości, bo jeżeli ja ginę, to tamci nie mają prawa żyć. Czy to taka nacja? Nie słyszałem o przypadku, żeby Polacy w ten sposób postąpili. Ale może to jest tylko jeden odrębny przypadek, może to jest coś odosobnionego, ale faktycznie takie rzeczy się zdarzały. Nie mówię, że wszyscy Żydzi byli źli. Ale jeżeli chodzi o naród niemiecki, słuchajcie, 99% Niemców krzyczało Sieg Heil. W 1938, po aneksji Czech i Moraw. W 1939 przypuszczam, że 99,99 i jeszcze 99 promila krzyczało Sieg Heil. W momencie, kiedy Hitler podbija Francję, 100%. Od 1941 roku, od momentu napaści na Związek Radziecki, ilość zwolenników maleje, bo dużo generałów, żołnierzy jest przeciwnych wojnie z Rosją, bo wiedzą, że Rosji nie da się pokonać. Jednak to, co zrobił Stalin, wymordował, zrobił te czystki swoje armię nie miał przygotowanej do walki, nie wierzył w to, że Hitler napadnie, spowodowały to, że wojska niemieckie dochodzą aż do Moskwy. I potem co się dzieje? Oddziały syberyjskie przerzucone pod Moskwę, co robią? Odpychają Niemców. Pod Stalingradem rozbijają armię Paulusa i idą dalej. Po takim początkowym chaosie armia rosyjska podnosi się z kolan. Ale to nie zrobił Stalin. To nie zrobił Stalin, to byli żołnierze, którzy w to wierzyli. Obejrzyjcie sobie taki film pod tytułem Karna Kompania. Ci ludzie wierzyli w swoją ojczyznę, wierzyli w swoją rodzinę. Jest to naprawdę dla mnie pouczający film i dla wielu też powinien być. Jak zwykły, normalny Rosjanin nie był bestią, nie był potworem, był zwykłym, normalnym obywatelem, ciemiężonym tak samo jak obywatel polski. Kochał swoją ojczyznę, kochał swój kraj i za niego walczył. Mimo że został zgnojony, że trafił do kompanii karnej, że NKWD Przetrąciło mu praktycznie kręgosłup, połamało żebra i wybiło zęby. Ale on i tak walczył za rodzinę, nie za Stalina. To byli zwykli, normalni żołnierze. Po drugiej stronie byli żołnierze niemieccy, którzy to samo czuli. I jak zwykle my między nimi. Także historia, słuchajcie, historia się powiela, historia się powtarza i nie chciałbym, żeby ta historia, która nadchodzi, była właśnie tym, co było. Wiele razy już wam przytaczałem różnego rodzaju powiedzenia, różnego rodzaju jakieś tam frazesy o pamięci. Nie, ja do was nie dotrę, ja was do tego nie przekonam, jeżeli wy się sami nie przekonacie. Jeżeli nie będziecie czytali takich książek, jeżeli nie będziecie pogłębiali swojej wiedzy. Przyjeżdża do mnie bardzo dużo osób i się pytam, kto z was był w Gross-Rosen, kto był w Oświęcimiu. No jeszcze nie byliśmy, ale pojedziemy. Słuchajcie, potem przysyłają mi SMS-a, zdjęcie, byliśmy, szok. Słuchajcie, poznałem osoby z Katowic, mało tego, poznałem kilka osób z Oświęcimia, które nie były nigdy na terenie obozu, bo lakoniczna odpowiedź, mnie to nie interesuje, jednak zmienili teraz zdanie. Byli. Byli na terenie Oświęcimia, byli na terenie Brzezinki. Tak samo poznałem osoby, słuchajcie, które mieszkają w Malborku, przy zamku. Po 30 parę lat ludzie nigdy nie byli na zamku, bo ich to nie interesuje. Nie interesuje ich, co jest wokół Malborka, nie interesuje ich nawet, że Nugat się z Wisłą łączy. A co was, się pytam, interesuje? Promocje w supermarketach. I słuchajcie, prawdopodobnie sami się z tym spotykacie, że głównym tematem nieraz, jak się spotykacie ze znajomymi, to są promocje, seriale typu Posrało mnie, bądź jakieś inne rzeczy. Zwróćcie uwagę, izolacja od prawdy. Udało się pewnym grupom odizolować społeczeństwa, nie tylko polskie, ale na całym świecie praktycznie tak to działa, odizolować od prawdy, od przeszłości. A jeżeli zapomnimy o przeszłości, to jak możemy żyć w przeszłości? Także słuchajcie, ta audycja niech będzie taką, no nie wiem, brakuje mi słowa, taką jakby no, taką przypominajką, takim przypomnieniem tego, co było. Sięgnijcie do książek, sięgnijcie troszeczkę wstecz do tego, zanim dopadł nas internet, zanim dopadła nas ta komercjalizacja. Wróćcie się właśnie do takich starych książek. Jednej. Niech sobie przeczytają niektórzy na temat Katynia, niech się dowiedzą, czym to było. Niech przeczytają książkę o pogromie polskich elit, jak to naprawdę było i niech się zapoznają z tym, co miało nas spotkać z rąk mistrzów śmierci.